Hej, hej, hello! Witam w kolejnym odcinku naszych przygód. Ostatni odcinek skończył się mniej więcej na O Jezu, tu jest creeper! O Boże, tu jest drugi! Tak więc w tym odcinku postaramy się zlikwidować to zagrożenie. Gdzie jesteś? Gdzie jesteś, creeperze? No chodź do taty. No, może nie do taty. No ale chodź, chodź, taś, taś. Kici, kici, taś, taś. No chyba spieprzył. Tak więc, skoro go nie ma, to wykorzystamy ten fakt i idziemy wydobyć nasz... No. A, ja to zacząłem, okej. Idziemy wydobyć nasz diament. Ui, szkoda, że tylko jeden. Ale bym się wkurzył, jakby tutaj zaraz była pod nim lawa. O, Jesus. Normalnie nie wiem, co bym zrobił. Na pewno bym bardzo płakał. <laughs> Aha, okej, spoko. Dobra. Tu jest tak. To teraz pyk, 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 pyk. I lecimy w tamtą stronę. Kurde, jaki ja jestem nieogarnięty. Słyszycie? Słyszycie? Gdzieś tu jest zombie. Zombie, where are you? Jak pewnie zauważyliście, wymieniłem sobie... Czy ja dobrze widzę? Tak, ja dobrze widzę. Tu jest diament. No to wydobywamy diament. O, drugi diament. Moment, może tu jeszcze gdzieś są? No nie mówcie mi, że to jest tylko te dwa. Plus tamten trzeci. No jednak. Jak pewnie zauważyliście, wymieniłem sobie miecz, bo tamten już mi się skończył. Znaczy skończył, no zużył się po prostu. I wróciłem do bazy i sobie zrobiłem nowy, metalowy, profesjonalny mieczyk. Plus... O, fuck, jak tu ciemno się zrobi. Ojeju. Od razu wiecie, plus 10 do lansu i w ogóle. Tylko że tu kurde ciemno jest, jak nie będę mówił gdzie. Wow, ale bym się wkopał. O, Jesus.
A już chciałem się tam, wiecie, trochę tak podejść bliżej. No to bym nieźle wpadł. Kurde, tu ciemno jest. Moment, muszę coś sprawdzić. Zrobię szybkie cięcie i widzimy się za chwilę. Okej, już jestem. Już kopiemy dalej. O, węgiel, węgiel się przyda. Węgiel dobra rzecz. Kurde, coś mi tu cały czas harczy. Teraz robię to, czego się nie powinno robić, czyli kopię nad sobą, ale okej. Kurde, gdzie ten zombiak? Ubiłbym go i już bym miał spokój, przestałoby mi coś harczeć. Także ja się skupić nie mogę. Na górnictwie. No fuck, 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 ja się nie dam zepchnąć do lawy. A przynajmniej planuję się nie dać zepchnąć do lawy. No dobra, chodźmy tam, to przy okazji nie dość, że zatkamy tą dziurę, to może jeszcze... Wow, to jakieś długie jest. Nie, to już tu się kończy. Kurde, ale tu ciężko się poruszać. Diamenty! Ale ja mam dzisiaj farta. O, Jesus! Pytanie, czy tylko jeden, czy może więcej? No, jeden tylko. Kurde, to jest jakby obok mnie. A nie, jest ich więcej. No, dwa. Trochę lipa. Jakby tutaj był ten zombiak, czy gdzieś?
Nie ma. O, znowu obsydian się zrobił. Weźmiemy sobie wiaderko. Kurde, aż tu aż normalnie strach. <clears throat> Normalnie aż strach gdzieś tu się poruszać. Przez te zombiaki. To aż i... Kurde. No, że tak powiem, kulturalnie mogłyby się one zamknąć. Wiem, że tu są. Tak, wiem. Niepotrzebnie to zrobiłem, ale akurat mi nie była potrzebna lawa. Nie jest w tej chwili potrzebna lawa. Za to nie chcę zbytnio do niej wpaść. Wow, ile węgla! Takich żył jeszcze nie widziałem. Co to było? Widzieliście? Tam coś tak... O tu. To nie był zombie. Ani nic. Znaczy to tak, ale wcześniej. O, diamenty, fajnie. Wow, tu nie dość, że strasznie, to i obficie. A. O, lapis lazuli, fajnie. Patrzysz się, patrzysz się, chcesz się bić, chcesz się bić? A, nie chcesz. Nie, to nie. Okej, no to weźmiemy, wydobędziemy to. I chyba będziemy pomału wracać do bazy, zostawić nasze zdobycze. Nie, bo chyba nie ma co brać, kombinować. Po tym nieostrożny ruch, wpadka do lawy, <clears throat> krzyk, a nie krzak, krzyk, wkurwienie, koniec serii, po co to komu?
Ale mi się trafiają żyły węgla. Ja nie mogę. O, fuck! Woda, woda! No i tak straciłem kilka klocków. Ja to jestem genialny. Za to teraz już nie powinny gdzieś tutaj spadać. Znaczy, tu już lawy teoretycznie nie ma. Teoretycznie. I tak dobrze, że miałem wodę. O Boże, ile to jest gravelu. To co jest jakiś szyb czy coś? Zombiaki, zamknijcie się, bo normalnie szlak jasny człowieka trafi. Oho, i teraz jest hardkorowa akcja. Robimy coś takiego. Pyk. Tu już woda wszystko zalewa. My tu podchodzimy i trzymamy się. Aż kurde. E? No dobra. Jeszcze pająki słyszę, okej. O, redstone. Od razu się ciemniej zrobiło. Czyli też nie chcę jakoś zbytnio zaraz przy wejściu mieć bajorka lawy. No i niektórzy z was pewnie mogą powiedzieć, że głupio robię zalewając tą lawę, ale ja wam mówię. Jeszcze jej naznajdujemy tutaj sporo. Jak widzicie, jest jej tu w ciul. Więc nic się nie stanie, jak kilka jeziorek zaleję wodą.
Sorry, ale tak jak mówiłem, trochę jeszcze chory jestem i no niestety. Oh fuck, tu jest lawa. O. No i spoko. I kopiemy. Ja nie wiem właściwie, po co mi tyle tego redstone'a. No ale jak jest, to trzeba zebrać. Nie, bo ja zawsze kiepski byłem z mechanizmów. Nigdy mi one nie wychodziły albo były wadliwe. Dlatego też często nie stosowałem kolejek, bo przerywały mi tam połączenia się i w ogóle. Ogólnie było kiepsko. Moment. Wow, jaki długi ten korytarz. 5 diamentów, tutaj spoko. Zastanawiam się, czy opłaca mi się ryzykować i iść dalej, czy może się cofnąć, zostawić wszystko i dopiero sobie pójść. Chyba się cofnę, tylko wydobędę jeszcze to i się cofam. Tak teraz zapadła taka cisza. Ja często jak sobie gram, to w takiej ciszy właśnie. No chyba, że właśnie takie dźwięki się pojawiają. Nie, a tak na serio, no to po prostu po co mam gadać jakieś rzeczy od rzeczy, okej. Coś bez sensu. Znaczy, zresztą i tak gadam bez sensu, no ale po co aż tak? Prawda? Lepiej cicho posiedzieć chwilę, żebyście mogli w spokoju tam pooglądać, jak ja się męczę z głupotami. I jak coś się zacznie dziać lub coś będę wiedział, co chcę powiedzieć, to wtedy coś mówić. Przynajmniej ja z takiego założenia wychodzę. Dobra, to jakby co, to wiemy, że tam trzeba by pójść. Tu mamy... Kurde. Mamy tyle tutaj obsydianu, że można by zrobić portalia portali. Tutaj weźmiemy jeszcze, o, skupujemy to.
No dobra. No i lecimy zaraz do bazy. Może się noc skończy. O, moment. Wygląda na to, że tu lawy nie ma. Może się noc skończyła, zaraz skończy, bądź dopiero co się skończyła, to jeszcze popolujemy na jakieś resztki potworów. A jak nie, to będziemy się w drwala bawić. A właściwie w leśnika. Bo głównie wycinam drzewa, żeby dostać sadzonki. Bo ja nie mogę takiego pustkowia, jakie tutaj mi się, w jakim się osiedliłem. To jest takie pustkowie, że szok. Dobra. Dajmy nasze wiaderko. No dobra. A jeszcze jedno wiaderko i będzie spoko. No i lecimy na górę. To chwilę zajmuje, więc zrobię szybkie cięcie. Przy okazji tam wezmę, poogarniam swój ekwipunek i zobaczymy się za chwilę. Okej, już jestem na zewnątrz. Kurde, zapomniałem z tego pośpiechu o siekierze. Tu jest creeper. Zaraz po niego pójdę, tylko chwila, muszę pójść po siekierę najpierw. Dobra. I lecimy do naszego zielonego kolegi. Ahoj, gdzie jesteś, kurde? No chodź tu, nie chcę mi się tam do ciebie włazić. Właściwie to ja tu jeszcze nie byłem tak konkretnie. Więc trochę strach. O fuck, on jest tu! Coś czuję, że zaraz będziemy mieć tunel prowadzący z jednego miejsca na drugie. Jak nasz mały... O kurde, bob budowniczy. Fuck! Tak coś czułem, że on to wysadzi. Głupi bob budowniczy.
Już mógł się ogarnąć, już się nie wysadzać. Co to było? Okej. Ty, zombiak, spadaj. Nie robisz na mnie wrażenia. O, za to tam łazi snajper. Come on, come on. Chodź na solo, chodź na solo. Uuu. Bach, bach, bach. Szczerze mówiąc, to się bardziej obawiam iść tym tunelem, niż łazić po kopalniach. Uwierzycie w to? No dobra, i wycinamy drzewka, i jedziemy, i śpiewamy sobie to. Okej. To ja to sobie powycinam i znów widzimy się za chwilę. Jak widzicie, rozpadało się, dlatego wracam do domu. No i chyba na tym dość nieprzyjemnym wydarzeniu kończymy ten odcinek. No, mam nadzieję, że było fajnie. Jakieś przygody były. Widzimy się w następnym. Nie wiem kiedy, nie wiem jak. Do zobaczenia. Na razie. Cześć.